Cześć, cześć, dzień dobry. Witajcie. Dzisiaj piękne słoneczko u mnie i zaczynam od zgubki ze słoneczkiem. Chciałabym dzisiaj ukończyć albo y, zbliżyć się bardziej ku końcowi jak największej ilości wyzwań, bo powiem Wam, że jest mi trochę skumo, że dziewczyny tak szaleją z tymi wyzwaniami. Jedne kończą, drugie zaczynają, pach, pach, pach i już kolejne i kolejne. A ja wciąż tkwię w tych samych. Może to dlatego, że ja robię tą wojnę na dwadzieścia wyzwań, więc y, ciężej jest y, trafić na te samo wyzwanie, y, aby je jak najwięcej uzupełnić. Więc dzisiaj przygotowałam sobie kostkę z czterema polami tu i wezmę sobie cztery wyzwania i będziemy rzucać cztery pierwsze przykładowe. Mój budżet na dzisiaj to jest sto dwadzieścia złotych w drobnych i chciałabym je rozdysponować. Najpierw weźmiemy sobie od zgubki ten na mniejsze kwoty. Tu mam od Justyny. Tu już wiosna za pasem, a, a ja jeszcze zimę robię, ale to nic. Ważne, żeby kasa się zbierała, nie? Tu jest moje i tu rzuć kostką też jest moje. Dobra. Porzucamy sobie kilka razy, potem schowam, wyciągnę następne. Zobaczymy, na ile wyzwań mi dzisiaj wystarczy. Czwóreczka, czyli rzucam kostką normalną dwa, a dwa to jest osiem złotych. pięć, siedem, osiem, dobra. jeden, jeden to jest zgubka, a zgubka ma po złotówce. Oj! dwa. Yy, tutaj rzucam kostką. trzy. trzy. O, jak fajnie. Każdy wyzwan dostało już coś. Dobra. Pyk. No to jeszcze z cztery razy. Jedyneczka, znowu zgubka, złotówka. Dwójka, rzucam kostką, jedynka. No, chodź tu. Dwójka, rzucam kostką, trzy.
I trzy, i, i dwa, i znowu dwa, i znowu trzy. To mamy tak. Trzy. I teraz mamy tak. To jest piątka i to jest piątka. Dobra, to sobie zamienię na dwie piątki. Pyk. No dobra, to jeszcze jedna kolejka. Cztery. Cztery, tutaj rzucam kostką, pięć, a pięć to jest trzy złote. Tak. Cztery, pięć, pięć to jest trzy złote. Jedyneczka, zguba złotówkę i ostatni raz czwóreczka, trójka, a trójka to jest cztery złote. dwa i cztery. I co my tu możemy zamienić? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. To sobie zamienię na dwie piąteczki. Dobra. No i tu zostało nam jeszcze sześć rzutów. I jak następnym razem uda mi się yy, mieć znowu tyle drobnych, to może znowu zrobię tak, że na cztery wyzwania i yy, potem zmiana i znowu cztery. Może w ten sposób szybciej uda mi się pokończyć i zabrać za nowe. Zwłaszcza, że z Moni mamy <laughs> kolejne, kolejne nowe mini między sobą. Tu mam wyzwanko od Justyny. Tak. Tutaj jest moje. Tutaj mam od Moni, bez budżetu. Wezmę tego, gdzie ma więcej. Tak, i tutaj mamy też moje na badanie roczne. Dobra, i ta sama zasada. Tam rzucaliśmy dwanaście razy, czyli tutaj też robimy trzy kolejki. Yy, dobra, zaczynamy od złotówki. Jedyneczka, tu jest dwa złote. Dwójka, tu rzucam kostką, pięć. I dwójka, rzucam kostką i trzy. Dobra, druga kolejka, jedynka, dwa złote. Czwórka, złotóweczka, jedynka, dwa złote.
I czwórka, złotóweczka. Dobra, to jest już druga kolejka i trzecia kolejka. Kolejna złotóweczka leci do czwórki. Jedyneczka, dwa złote. Tak. I dwójeczka. Rzucam kostką. Cztery. No Moni, no dali. Co to jest za strajk? Poproszę trójkę. No dwójka. Rzucam kostką. Trzy. No teraz trójka wypadła. Raz, dwa, trzy. To zrobimy tak. Tu zamienię sobie na piątkę. A tu mamy jak? Tu zamienimy sobie na dwie dwójki. Dobra. I tu nam zostało jeszcze pięć rzutów. Tak. Moni niestety nic nie dostała, ale to może zostawimy. Może przy następnym. Oj, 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 oj. Przy następnym rzucie się na uda. Sprawdzam, czy się nagrywa, a nie tak jak ostatnio. Ja myślałam, że się nagrywa, a się nie nagrywało. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Mamy pralkę. To praleczkę weźmiemy. Pralkę zostawimy Moni. To nie, bo to jest za dużo. Tu są matematyczne. O, to może matematyczne weźmiemy. To i co my tu jeszcze mamy? Te to są duże. To nie. To wezmę sobie z drugiego segregatora. Jakieś mini. O, może, może to, może lawendowe. Dobra, to rzucamy. Trójka. Trójka to jest matematyczne. Tu mamy działanie sześć minus dwa to jest cztery. To też już dawno nie dostało, więc... O, udało się. Moni. Dwa złote. Yy, tu leci. Jedyneczka, dwa złote. I dwójeczka. O, super. Moni nadrabia. Dwa złote, tak. I druga tura <laughs> leci. Dwa. Dwójeczka. No proszę. Wystarczyło zmienić miejsce i Moni się rozszalała tu. Tak, dobra. Trójka. cztery plus cztery to jest osiem. Proszę. Trójeczka. osiem minus pięć to jest trzy.
Proszę. Czwórka, tu rzucam kostką i jedynka. Proszę. Trójeczka. trzy plus cztery to jest siedem. dwa, cztery, sześć i siedem. <coughs> Przepraszam. I jedynka, tu jest dwa złote. Dobra, jeszcze ostatni raz. Czwóreczka, tu rzucam kostką i mamy sześć. sześć, dwa, cztery i sześć. I tu nam brakują jeszcze trzy rzuty. To ląduje z powrotem do koperty na ogrzewanie. Dwa, znaczy dycha. <laughs> cztery, sześć, osiem, dwadzieścia dwa złote dzisiaj. To jest. To czemu tu są pieniążki, jak tu osobna koperta mini. Ogarnij się. Dobra, to jest, to jest tu. Teraz tak, Moni. Chowamy. Tutaj. A, tu musimy pralkę schować. Pyk. I pyk. Dobra, i tu chowamy pozostałe. Potem jak będą grube, papierowe, to sobie powymieniam i będziemy mieli na kolejne wojny. Przydałby się jeszcze jeden chyba segregator, wiecie? Bo coś tak się tutaj mało miejsca zrobiło. Dobra, tu mamy jeszcze dziesięć złotych, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dwadzieścia złotych. Czyli możemy zrobić, tu już są same duże, chyba że weźmiemy sobie A G. Dobra, weźmiemy sobie A G, albo tak, tu weźmiemy A G.
Tu weźmiemy pieski. Tu są dwójeczki. I weźmiemy sobie może takiego pana sympatycznego. I weźmiemy. Pyk. I weźmiemy, weźmiemy, weźmiemy. Może takie Meksiko. Dobra. I to będzie już ostatnia runda. Widać, widać. Rzucamy. Dwójka. Dwójka, tu zaczynamy od złotówki. Czwórka. Złotówka. Trójka. Złotówka. No, Aga. Czwórka. Złotówka. Druga runda. Jedynka. Jeden złotych. Trójka. Jeden złoty. Dwójka. Jeden złoty. I czwórka. Tu mamy dwa złote. Dobra. Trzecia runda. Czwóreczka. Tu, tu, tu mamy dwójkę jeszcze. Dobra. Trójka. Złotówka. Czwórka. Czwórka. Tu mamy trzy złote. Jeden, dwa, trzy. No. I zostało nam cztery złote. Czwórka. Nie. Nie dam ci czwórko. Nie dostajesz. Trójka. Trójka. Złotówkę. Dwójka. Mm, złotówka. Trójka. Złotówka. I trójka. Złotówka. Ok. I w ten sposób zostało rozdysponowane sto dwadzieścia złotych. Szybko się rzuca, szybko się odkłada. Szkoda, że tak szybko pieniądze do nas nie przychodzą, żebyśmy mogli jak najwięcej kasiory wrzucać do naszych wyzwań. Ale nie narzekam. Pomalutku. Damy radę. Dobra, Agusia była tu. Ok. Ja swoją kasiorkę całą rozdysponowałam. Teraz czekam na jakieś papierowe, żeby pozamieniać, bo a, o, udało się. A z Wami, kochani, widzę się już niebawem. Życzę miłego, spokojnego dnia. Buziaki, pa!